Ty co znów odwalasz?
Czary mary, czyli magia, żeby się osuszyć. Jak chcecie się zdradzić, skrzypiąc podeszwami, to wasza sprawa.
Weź obie drużyny i przeszukaj schron burzowy.
Okej, Loki i ja rozejrzymy się po piętrze, spotykamy się przy wystawie
Już się robi.
Nie.
za... Nie?
Idziesz z tamtymi, on zostaje tu ze mną.
Co ci odbi? Ja jestem za niego odpowiedzialny.
Ale ja dowodzę tą operacją. Skoro nie jest groźny, to nie widzę problemu.
No jasne, że jest groźny. Nie pamiętasz, jak uciekł poprzednio, dlatego chcę go mieć na oku.
Mobius.
Jak ci się nie podoba, możesz wracać do agencji i naskarżyć Renslayer. Ale tu i teraz.
Nigdzie się nie wybieram. Nasz wariant jest tutaj.
Mobius, wyluzuj, spokojnie. Zaufaj mi, okej? Rozumiem, że muszę na to zasłużyć, więc zasłużę.
Ciekawe, że ludzie, którym nie można ufać, tak często mówią: zaufaj mi.